Dzień dobry, ja nazywam się Marcin Batuk, to jest kolejny odcinek naszego programu poświęconego Industrii Kielce, drugi w tym roku. No więc skoro drugi, to drugi trener Industrii Kielce, Krzysztof Lijewski. Dzień dobry.
Witam.
Krzysztof, y, chciałbym naszą rozmowę poświęcić dwóm tematom, y, a w zasadzie wszystko będzie krążyło wokół meczu z Veszprem. Y, najpierw zaczniemy od teraźniejszości, czy zaczniemy od historii? Co dla Ciebie jest, jest ważniejsze?
Ty jesteś prowadzący, ja jestem tylko gościem.
A, okej. Dobra, to zacznijmy, to zacznijmy od spraw teraźniejszych. Jak nastroje w drużynie? Jak, tak?
Bardzo dobre.
Bojowe?
Bardzo dobre. Wszyscy, wszyscy nie mogą się doczekać tego meczu yy, Ligi Mistrzów z Veszprem. Wiemy, jaka to jest drużyna. Wiemy, jakie mamy historie powiązane z tą, z tą ekipą. Przyjdzie nam teraz grać w domu. Pierwszy mecz w nowym kalendarzowym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Na pewno bardzo się stęskniliśmy za kibicami. Kibice myślę, że za nami też. Najlepszym przywitaniem by było z naszej strony bardzo dobra forma i przede wszystkim dwa punkty, które nam są bardzo potrzebne, jeżeli chodzi o, o sytuację w tabeli.
Ponieważ ja troszkę się przeziębiłem, to chciałbym się zapytać, jak z tymi przeziębionymi naszymi zawodnikami, a w zasadzie z jednym, czyli z ultra ważnym zawodnikiem Arsemem Karalekiem, który narzeka tam na jakąś, na jakąś infekcję. Czy on wyzdrowieje?
Wiesz, teraz panuje zawsze w takiej, w takiej klimacie, w którym żyjemy, szczególnie teraz zimą, nie jest trudno się czymś zarazić, coś chwycić. Także wszyscy musimy uważać na to, na, na to swoje zdrowie, a jeśli chodzi o Arciego, wszyscy myśleliśmy, że, jesteś, że Arci to jest ym, maszyna, a nie człowiek, a jednak okazuje się, że, że to jest y, tylko silny człowiek. Natomiast y, faktycznie złapał jakąś infekcję, nie było go me na, na meczu w Kwidzynie. Natomiast dzisiaj już jest y, do dyspozycji trenera, poszedł na siłownię, czuje się dobrze, więc ja jego zdrowie i formę przede wszystkim jestem spokojny.
To będzie ważna, to znaczy Arsen Karalek jest zawsze ważnym zawodnikiem, ale pozycja kołowego to będzie ważna, żeby, żeby się przeciwstawić właśnie wykorzystując jego atuty. Już mówiąc stricte w kontekście sportowym tego, tego meczu, bo
Arci jest kluczowy, wiesz, nie tylko w ataku, wszyscy znamy jego atuty i to, ile wnosi właśnie na, na atakowanej połowie, natomiast też jest ważnym ogniwem w obronie. Broni w bardzo ważnej centralnej części boiska na środku wraz z Teo Monarem tworzą bardzo dobry, zgrany duet. Jeżeli chodzi o środ-, środkowy blok obrony, więc Ważne ogniwo, które jest nam potrzebne, niezbędne do tego, żeby odnosić sukces.
Dylan Nahi ma jakieś tam ambicje do tego, żeby grać na, na tym kole? Czy, <laughs> czy, już, czy już nie?
Dylan, Dylan jest tak wszechstronnym zawodnikiem, że on może grać wszędzie.
Bo wiesz, Arek Moryto na przykład na środku rozegrania teraz grał, więc...
No myślę, że Arek na kole raczej nie pogra ze względu na swoje, y, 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 może nie gorsze, ale inne warunki fizyczne. Natomiast Dylan, Dylan jest y, o wiele wyższy i też silniejszy, ma tych kilogramów też więcej, więc na tym kole ma czym się przepychać, więc y, fajnie skompensował nieobecność y, Arciego w ostatnim meczu właśnie w Kwidzynie. Y, Ale to też z drugiej strony cieszy, jeżeli ktoś jest kontuzjowany, wchodzi i zawodnik, który jest przypisany do innej, na, na inną pozycję nominalnie, gra też na innej i się na, na, na tej pozycji odnajduje, to, to pokazuje, że, że drużynę mamy bardzo wszechstronną.
Poruszyłem ten temat Francuza nie bez przyczyny, bo w naszym zespole dwóch Francuzów, którzy grali na mistrzostwach praktycznie do samego końca i w drużynie Veszprem również dwóch Francuzów. Czy to będzie taki pojedynek, pojedynek właśnie francuski, pojedynek też tych zawodników, którzy na mistrzostwach grali bardzo długo, również patrząc w kontekście pozycja, po, pozycja do pozycji.
Nie, nie, ja tak nie myślę. Myślę, że to nie będzie pojedynek tego czy tego zawodnika, tylko e, drużyny e, Industrii Kielce i przeciwko drużyny z Veszprem. Tutaj e, oczywiście musimy pamiętać o jednostkach, czyli zawodnikach, którzy, którzy są kluczowe w, w swoich zespołach, natomiast my możemy odnosić tylko sukcesy grając kolektywem. Nie możemy patrzeć tylko na to, co zrobi u nas zawodnik z Hiszpanii, ze Słowenii czy z Francji. Musimy zrobić dobrą robotę jako, jako całość.
Jakiego meczu się spodziewasz? Bo te mecze z Veszprem są szalone i to chyba najlepsze określenie, bo w zasadzie każdy, każdy tych, z tych meczów, które były na, na przestrzeni tam powiedzmy ostatnich dziesięciu lat, no to, no to był szalony. Do tego finałowego meczu z szesnastego roku przejdziemy oczywiście, bo twoja rola jest tam bardzo ważna, ale i w, przecież w tym sezonie kompletnie dwie różne połowy. I tutaj ci optymiści i pesymiści zauważą szklankę do połowy i pełną, i pustą, bo z drugiej strony pustą szklanką była też do połowy druga połowa w wykonaniu zawodników z Veszprem. U nas była ta pełna szklanka, więc, więc te mecze są, one się naprawdę rządzą swoimi prawami?
Myślę, że tak, bo, bo napisaliśmy piękną kartę w historii pojedynków między sobą i, i, i te mecze zawsze były zacięte i wyrównane. Tak dobrze i w sumie trafnie wspomniałeś pierwszy mecz w tym sezonie. Veszprem pierwszą połowę może nie przespaliśmy, ale jednak gospodarze byli ciut lepsi od nas, grali szybciej, bardziej zdecydowanie. Natomiast w drugiej połowie my wtedy złapaliśmy lepszy rytm, bramkarz też poodbijał. Rzuciliśmy kilku łatwych bramek z kontrataku i wróciliśmy do tego meczu. Natomiast zabrakło na koniec troszeczkę szczęścia. Myślę, że oczywiście czysto hipotetycznie, jeżeli by ten mecz trwał minutę albo dwie dłużej, To wynik końcowy mógł być inny, ale wiadomo, że, że w piłce ręcznej gra się sześćdziesiąt minut. Natomiast ja tutaj oczekuję meczu bardzo wyrównanego, yy, a, a o końcowym wyniku zdecyduje moim zdaniem dyspozycja bramkarza.
Klemen Ferlin już się wyleczył na tyle, żeby odbić te kluczowe piłki w meczu?
Klemen zaprezentował się bardzo dobrze w meczu w Kwidzynie, odbił dziesięć piłek w trzydzieści minut, więc nie jest trudno policzyć, ile by odbił, aby grał sześćdziesiąt minut. Ale trener też słusznie daje pograć każdemu zawodnikowi, żeby każdy był w rytmie meczowym, żeby każdy czuł piłkę, więc dlatego każdy zawodnik jest bardzo potrzebny. Dlatego nie tylko liczymy na Klemena, Klemena, ale też na, na Loczka, jak i na Bekiego. Cała trójka jest bardzo dobra i wartościowa i, i wierzę, że jak jednemu nie pójdzie odpukać, to, to drugi wyjdzie i zrobi robotę.
Na co stać Industrię Kielce w tym sezonie Ligi Mistrzów? Bo we wrześniu, w paź... na początku września wydawało się, że na dużo. W drugiej połowie września i przez cały październik wydawało się, że na niewiele. Listopad i grudzień pokazał, że jeszcze ostatniego słowa żółto-biało-niebiescy nie powiedzieli, więc na co, na, na co stać Industrię w, w tym sezonie? Bo de facto patrząc na sytuację w tabeli i na terminarz wszystkich zespołów, to ta faza grupowa w pewnym sensie zaczyna się od nowa.
Jest to, na początku września wszyscy byliśmy zdrowi. Zagraliśmy bardzo dobre mecze na początku sezonu, nie tylko w Lidze Mistrzów, ale też w Superpucharze przeciwko drużynie z Płocka. To nas pchnęło jeszcze do dalszej ciężkiej pracy i, i, i było czuć taką, taką, taki fajny flow, że coś się, coś się dzieje, bo idzie, idzie w dobrym kierunku i zaczęliśmy dobrze ten, ten sezon w Lidze Mistrzów, natomiast potem no niestety posypały się kontuzje, na których my też nie, trenerzy czasami nie mamy na to wpływu, bo jak wyskoczy na przykład Szymon Sićko w górę, oddaje rzut i ląduje komuś na stopę i skręca nogę, no to na to nie jesteś w stanie się przygotować. Ktoś, kto uderzy z przeciwników, oczywiście z rywalu, uderzy Aleksa Blacha w, w klatkę piersiową, złamie mu żebro, to na to też nie jesteśmy w stanie się przygotować, temu zapobiec, albo uderzy kogoś w nos i mu go złamie. I też człowiek, ten zawodnik uciek, wypada nam na, na kilka tygodni, więc ten początek sezonu faktycznie masz rację, graliśmy super, byliśmy zdrowi wszyscy. Natomiast potem troszeczkę się to zdrowie posypało, a za tym idzie no, mniejsza rotacja, oczywiście tempo gry inne, wolniejsze, bo tych zawodników było mniej, więc ciężko było utrzymać cały czas wysoki taki poziom grania. To też się musiało odbić na, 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 na końcowej rywalizacji. Natomiast już pod koniec roku wszyscy zawodnicy kontuzjowani albo jakieś z tymi z urazami Wrócili do zdrowia i teraz było widać, jaka jest różnica między Industrią Kielce zdrową, a jednak poobijaną. Ja cały czas trzymam kciuki i wierzę w to, że, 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 że wraz, myślę, że tutaj gronem fanatyków i, i, i znawców piłki ręcznej w naszym regionie, że jeżeli zawodnicy będą zdrowi, to Industria stać na, na bardzo wiele w tym sezonie.
No, trener Talant Dujszebajew na konferencji przed meczem z Veszprem powiedział, że celem jest Final Four, więc no, ten sufit już trener narzucił bardzo, bardzo wysoko.
No, znasz Talanta nie od wczoraj, wiesz, że to jest ambitny facet. Jeżeli on nie stawiłby sobie takiego celu jak Final Four, to coś by było nie tak. Ambicje zawsze były w tym, w tej, w tym klubie duże. Chcemy sięgać wysoko, dlatego te cele muszą być stawiane wysoko. Czy do nich, czy je osiągniemy, czy nie, to już jest inna sprawa. Natomiast przed zawodnikami zawsze są ustawione cele jak najwyższe.
Ale ten mecz będzie jakimś papierkiem lakmusowym? Czy ta forma, czy, czy, czy ten rok y, y, zakończy się po, po, po myśli wszystkich w klubie, czy to będzie tylko jeden mecz, który de facto nic nie pokaże?
Pamiętaj, że ten, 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 ten mecz nie kończy rozgrywki i rywalizację w, w tej grupie. Oprócz tego meczu mamy jeszcze wyjazd do Berlina, mamy mecz ze, ze Sportingiem w domu, jedziemy do Koszta, także są cztery spotkania, które na, po, po, po tych czterech spotkaniach będziemy na pewno mądrzejsi, jeżeli chodzi o sytuację w tabeli. Będziemy na czym będziemy stać, będziemy, będziemy wiedzieć, kto jest naszym rywalem w następnej rundzie rozgrywek. Więc ten mecz na pewno odpowie nam, w jakim jesteśmy miejscu, ale niczego tutaj ani nie zapewnia, ani nie przekreśla.
A ty myślisz, że w jakim jesteśmy miejscu?
W tym, który być, być powinniśmy, czyli jesteśmy dobrze przygotowani, jesteśmy zdrowi, głodni grania. Cieszymy się, że ten, tą inaugurację w tym roku gramy w Hali Legionów przy naszych kibicach. Oni są zawsze naszym ósmym zawodnikiem, zawsze nas wspierają. Dodatkowo smaczek polsko-węgierskie historie, więc tutaj żadnych, żadnego z kibiców namawiać nie trzeba, chyba żeby, żeby przyszedł na, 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 na Halę Legionów i, i wspierał drużynę Industrii, bo, bo bez nich to, to o sukcesy będzie bardzo ciężko.
W takim meczu, który jest pierwszy po mistrzostwach, zawodnicy wraca, wracają w różnej dyspozycji. Niektórzy grali krótko na mistrzostwach, niektórzy grali długo, niektórzy złapali formę, niektórzy tą formę być może stracili. Jak trzeba drużynę przygotować? Czy, czy a, przygotowujecie wy w sztabie szkoleniowym drużynę w stosunku do przeciwnika, czy jednak te pięćdziesiąt jeden procent akcentu kładziecie na swoją drużynę?
Wszystko jest przygotowane tak, żeby wiedzieć, co robi przeciwnik. Zawsze tak było, jest i będzie. Natomiast na końcu liczy się to, co my zrobimy, jak zareagujemy na przeciwnika. Jeżeli chodzi o obciążenia i formę zawodników po mistrzostwach, Zauważ, że wszyscy ci zawodnicy, którzy jak najszybciej skończyli y, granie na Mistrzostwach Europy, szybciej wrócili do klubu, szybciej weszli w granie, bo tego grania im brakowało. Natomiast ci, którzy grali jak najdłużej na mistrzostwach, czyli te, tego obciążenia meczowego mieli jak najwięcej, dostali zasłużony odpoczynek od grania, ale nie od treningów, bo oni byli po prostu zmęczeni tym tą graniem. Dlatego pierwsze dwa mecze, czyli w Pucharze Polski, w, w, w Opolu, jak i w pierwszej kolejce w, w Piotrkowie, pojechaliśmy zawodnikami, którzy jak najszybciej wrócili z mistrzostw, plus ci, którzy nie, w ogóle nie brali udziału, tak?
Opolu. Piotrkowie.
Byliśmy chyba w jedenaście, w jedenaście zawodników, natomiast już ten ostatni mecz w Kwidzynie, trener Talant Dujszebajew zabrał wszystkich zawodników zdrowych, którzy byli też na Mistrzostwach Europy, którzy grali jak najdłużej, żeby też już złapali ten rytm meczowy, <clears throat> bo przecież wiemy, za, że za chwilę gramy z Veszprem i oni tego grania też potrzebują.
Okej, to przejdźmy w takim razie do, do tego meczu sprzed dziesięciu lat. Michał Jurecki twierdzi, że jeszcze tego meczu nie obejrzał. Nie wiem, ile w tym kokieterii, a ile w tym prawdy, ale wierzę mu, że jeszcze tego meczu nie obejrzał. A ty obejrzałeś ten mecz sprzed dziesięciu lat?
Nie.
Też nie? Ale co, nie ciągnie?
Wiesz co, ja... Nie, nie, wiesz co, ja... Żebyś nie odebrał źle tego, ja nie żyję tym tak przeszłością. Ja pamiętam to, co się wydarzyło, szanuję i na, zawsze będę miał w sercu to, co, co zrobiliśmy jako klub, co zrobili kibice, jak nas ponieśli, jak nas wspierali w tym trudnym momencie, w tym finale. Ale jakoś nie mam do tego parcia, żeby, żeby, żeby oglądać i włączać i, i na nowo to przeżywać, bo raz wystarczy. Na żywo chyba zawsze najlepiej.
A, ale widziałeś w powtórkach ten ostatni, ostatni.
Oczywiście, no to się, to się, to się przewija gdzieś tam na internecie, w jakichś tam rolkach. Yy, od historii nie uciekniesz, ale ja staram się nie żyć historią.
A zastanawiałeś się kiedyś, jakby, co byś, co, gdzie by ta piłka poleciała, gdyby tej, o, tych palców obrońcy nie, nie obtarła? Czy nie, o, obrońca cię w rękę uderzył, tak? Obrońca cię w rękę uderzył.
Nie wiem, co by się zdarzyło, musiał, może nie wiem, czy bym żył, bo Talant by mnie chyba zabił, mówiąc trochę, trochę pół żartem, pół serio. Ale jak yy, podejmowałem decyzję, żeby oddać rzut, nie zastanawiałem się, czy piłka wpadnie, czy nie wpadnie, albo co się stanie, jak nie wpadnie. Po prostu starałem się wykonać zadanie i, i to zadanie zostało wykonane.
Przeżyłeś jeszcze już w roli członka sztabu szkoleniowego, drugiego trenera, dwa finały. W których się denerwowałeś bardziej?
I tu, i tu. Jednak y, oglądanie meczu z boku yy, wywiera u mnie troszeczkę inne emocje niż to miało miejsce na boisku. Na boisku tego stresu nie ma. Na boisku jesteś skupiony na, na zadaniu, jesteś skupiony na odbiorze takim, jaki ci trener daje, który masz, zadanie, które masz wykonać, natomiast z boku to jednak ty starasz się pomóc, kontrolować, yy, podpowiadać, więc te emocje są zupełnie inne. Bardzo, o wiele bardziej przeżywam mecze właśnie na ławce trenerskiej, na ławce z boku parkietu, niż to miało miejsce, jak, jak, jak byłem jeszcze czynnym zawodnikiem.
A te, te, te emocje da się w ogóle porównać, te, te będąc na, na, na parkiecie i na boisku?
No właśnie nie, bo, bo to jest, to jest, dla mnie to jest zupełnie inny, to jest inna, inna, inna para kaloszy, bo, bo mówię ci, że jak, jako sportowiec, jako zawodnik yy, ty masz tą, tą, ten przywilej, że masz, jak gdy masz piłkę w ręce, to ty jakby decydujesz, co możesz zrobić.
Nie. Ale poza...
Będąc z boku nie.
Mhm.
Dlatego y, y, jest to troszkę zupełnie, zupełnie inne odczucie, zupełnie inne y, emocje, inna adrenalina. Jednak człowiek cały czas siedząc z boku mówi, kurczę, może bym, jakbym wszedł, to bym chłopakom pomógł, chcę im pomóc, ale nie możesz. Możesz tylko wesprzeć dobrym słowem, y, rzucić jakieś hasło do ucha, które może im pomóc w następnej zagrywce, czy to w ataku, czy jak ma się przygotować na obronę, ale jednak wszystko zostawiasz w rękach zawodników.
Ewentualnie czas można wziąć i coś tam spróbować podpowiedzieć.
No tak, ale czasów możesz wziąć trzy tylko i a mecz trwa sześćdziesiąt minut.
Jasne. Słuchaj, mm, przystępując do tego finału sprzed dziesięciu lat, wy już byliście spełnieni, że awansowaliście do finału, że pobiliście ten rekord klubu, który brzmiał trzecie miejsce w Final Four. Teraz było przynajmniej drugie. Czy, czy myśleliście o tym w tym, w tym sensie, że co się wydarzy, to się wydarzy, ale i tak jesteśmy spełnieni?
Nie, wiesz co, tutaj Talant zrobił do, bardzo dobrą robotę yy, czysto psychologiczną, jeśli chodzi o nas po samym półfinale, bo od razu jak wszedł do szatni, to powiedział żadnej euforii, żadnego yy, skakania, tańczenia czy śpiewania, bo robota nie jest skończona. Yy, jeden mecz w Final Four to za mało, żeby wygrać yy, to wspaniałe trofeum, więc żeby nie chciał widzieć nikogo, który myśli, że już jest właśnie ta robota skończona. Powiedział, że śpiewy i tańce mają być
Następnego dnia.
następnego dnia po, po końcowym gwizdku, więc od razu chłopaków sprowadził na ziemię, ta euforia została systematycznie wygaszana i słusznie uważam, bo tej koncentracji mogłoby na drugi dzień zabraknąć.
Ale tam też z drugiej strony było tak ogromne doświadczenie zawodników. Tam w zasadzie każdy zawodnik to była historia piłki ręcznej, więc no to był, to była w ogóle najlepsza Industria Kielce, co? Na, na, najlepsza drużyna w historii, w historii klubu?
Wszystko nie mnie to oceniać. Każdy też często porównuje się z zawodników, nie wiem, czy ja zawsze lubiłem N B A i ktoś mówi, lepszy, czy jest lepszy Jordan, czy lepszy Magic Johnson, czy lepszy jest LeBron James i te drużyny, w których oni grali. Ja zawsze uważałem, że moje zdanie było zawsze takie, że Jordan był najlepszy w swoich czasach, w swojej erze, tak samo jak LeBron James. Czy my byliśmy najlepsi w naszym czasie, w naszej erze? Nie wiem.
No chyba tak.
To, to, to nie mnie oceniać. Ja nie, ja, ja nie jestem ostatni, żeby, żeby nie chwalić się, że to nasza drużyna była top.
Medale pokazują, że tak.
Zostawiam to ludziom, którzy się na piłce ręcznej znają i niech oni ocenią.
Kończąc, ponieważ jest to już y, ostatni sezon w wykonaniu zawodników Industrii Kielce, takich jak na przykład Aleks Dujszebajew i jego brat Daniel, którzy w Kielcach grali bardzo długo, bo dziewięć i osiem lat.
Mhm.
Wygrali praktycznie wszystko, praktycznie wszystko, bo, bo można było wygrać więcej. Ty patrząc ze swojej perspektywy, ze swojej historii, wiedząc, że to jest ten ostatni sezon, to zawodnik podświadomie daje z siebie więcej?
Tak. Bez dwóch zdań. Wiesz, że już następnej szansy mieć nie będziesz. Z tą drużyną, z tymi kolegami, z tym sztabem, z tymi kibicami, więc to jest motywacja, której nie da się kupić, nie da się jej gdzieś wyuczyć. To uczucie, gdzie masz z tyłu głowy, że wiesz albo teraz, albo już nigdy. Więc jeżeli chodzi o Aleksa i Daniego, to, to wydaje mi się, że oni są tego świadomi i, i będą chcieli napisać naprawdę piękną, piękne zakończenie swojej historii w naszym klubie.
A co by to było? Oczywiście mistrzostwo, oczywiście puchar i, i awans do Final Four i medal z, z Kolonii? Najlepiej złoty?
Wiesz co, to musiałbyś ich zapytać. Ja bym sobie życzył, żebyśmy wygrali wszystko, co jest do wygrania, bo po to też spotykamy się tutaj na co, na co dzień i ciężko trenujemy.
Mhm.
Jednak czasami możesz dać z siebie wszystko, możesz dać maksa, to też nie wystarczy. Musisz mieć dużo rzeczy wokół tego, co się dzieje, sprzyjających, takich jak zdrowie i sportowe szczęście. Mam nadzieję, że nam to będzie w tym sezonie, w tej drugiej części sezonu dopisywać.
Odpowiedziałeś chyba na moje pytanie, które miało być ostatnie, czego życzyć Industrii Kielce u progu tego dwudziestego szóstego roku, czyli sportowego szczęścia i zdrowia. Czy jeszcze czegoś?
Wszystko inne mamy.
Wszystko inne mamy. Dobra, dziękuję pięknie. Krzysztof Lijewski, drugi trener Industrii Kielce, był moim oraz Państwa gościem.
Dzięki.
Zapraszamy na mecz z Veszprem, zapraszamy do Hali Legionów i do zobaczenia. Dziękujemy.